Numer jest osiemnasty i widać, że trochę tego już było. Instytut Witkacego istnieje od dwa tysiące piętnastego roku, a od dwa tysiące szesnastego roku wydajemy półrocznik naukowo-artystyczny albo artystyczno-naukowy, w zależności od tego, jaką dotację się staramy, tak go nazywamy. E,
Jeszcze literacki było czasami, tak.
tak, tak. I jeszcze raz było społeczne, ale społeczne to chyba najmniej. W każdym razie półrocznik wymyślił Przemysław Pawlak i zaraz powie, w jakich okolicznościach.
W dwa tysiące szesnastym roku tak stwierdziłem, że powinniśmy wydawać czasopismo. Witkacy chciał wydawać czasopismo, które by łączyło różne środowiska awangardy, literatury. Nie udało się to. Były różne pomysły w latach dwudziestych, żeby wydawali wspólnie takie, takie super czasopismo artystyczne. No to nie wyszło. Chyba ambicje wygrały, ale wiedzieliśmy o tym, że chciał, no więc wymyśliliśmy już po okrzepnięciu Instytutu Witkacego.
Numer osiemnasty, bohater dzisiejszego spotkania. On ukazał się w formie papierowej dzięki dofinansowaniu z Funduszu Popierania Twórczości Stowarzyszenia Autorów ZAiKS.
Wybory się odbyły i, i chciałem, żeby ktoś sławny był na okładce i, i tak jakoś wyszło, że, że mamy, no, jakie towarzystwo, taka, taka pierwsza dama i taki, i, i, i taki tutaj, nie? No, także, ale są ładni, naprawdę, i państwo Nawroccy. Po prostu chodzi o to, że, że w razie, w razie czego to będziemy mogli się starać znowu o dotację ministerialną w razie zmiany ekipy. Pokażemy, że uczciliśmy wynik wyborczy, no, u, u, pokazując państwa Nawrockich na okładce czasopisma artystyczno-literackiego. Myślę, że to na pewno nam wiele profitów przyniesie, także ja jestem od marketingu jakby w dużym stopniu w tej redakcji.
Dwóch profesorów. Tomasz Bocheński, jak Witkacy grał z kon- konstruktywistami, przepraszam, jak Witkacy grał z konstruktywistami. Tomasz Bocheński, literaturoznawca, profesor polonistyki łódzkiej, witkacolog, autor wielu witkacowskich książek, pisze znakomicie lekkie pióro. Z kolei Krzysztof Kościuszko, Uniwersytet Warmińsko-Olsztyński, poważne sążniste rozprawy naukowe, Witkiewiczowska ontologizacja logiki. Jeżeli Państwo chcieliby poćwiczyć swoją percepcję tekstów naukowych, szczególnie zachęcamy. Ale to, od czego chcieliśmy zacząć, to sto czterdziesta rocznica urodzin Witkacego, a jednocześnie czterdziesta rocznica urodzin Teatru Witkacego w Zakopanem. Początek numeru, trzy pierwsze pozycje poświęcone są właśnie teatrowi. Tekst poświęcony teatrowi Mariola Socha, Jej wspomnienia. Mariola zainteresowała się teatrem Witkacego w zasadzie bardzo wcześnie, to lata osiemdziesiąte i kolekcjonuje wszelkiego rodzaju druki ulotne związane z teatrem, przede wszystkim programy, ale nie tylko. I swój tekst ilustrowała właśnie takimi materiałami i jest to bardzo, bardzo ciekawe dokumentacyjnie. Ostatni tekst Włodka, naszego doradcy, przyjaciela, postaci dla nas wybitnej. Włodek podyktował w zasadzie ten tekst przez telefon. Ja go stenotypowałam.
Włodek kochał Marcela Prousta na przykład. Był radiologiem, to już wiecie, ale miał tak szerokie zainteresowania, że w sumie do tej pory odkrywamy, co on jeszcze potrafił i robił, bo, bo w sumie to się dowiedziałem niedawno, że on na jakimś konkursie brał udział w konkursie jakimś instrumentalnym, że w konkursie Wieniawskiego w, w Poznaniu. No to jakby to, to są takie, zawsze miałem z Włodkiem taki, taki problem, że, że on coś opowiadał, coś, jakieś aluzje rzucał, jakieś żarty i ja no niestety za wolno percepowałem chyba czasami, albo nie byłem na tyle oczytany, żeby odczytać jego tok myśli i zawsze na początku myślałem, że no to Włodek, nie, no już ten wiek, <laughs> że coś, coś może, może nie tak styknęło, a to mi nie stykało generalnie bagiety w mózgu tak szybko jak Włodkowi, bo zawsze się okazywało, że to on coś powiedział błyskotliwego albo strzelił ripostą właśnie zaczerpniętą z Czarodziejskiej Góry Tomasza Manna na przykład, albo z Szekspira, a ja dopiero później łapałem, o co chodziło i a no tak, no to znowu się dałem, dałem zdystansować. Także Włodek nas dystansował, teraz mamy go jako najwyższą instancję. Mam nadzieję, że mimo że był areligijny, tak jak Witkacy, to będzie nas wspierał wszelkimi siłami, tak jak nas wspierał za życia.
Fotoreportaż y, króciutki ze Strzel dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wywiad z Aleksandrą Skorupą i Maciejem Dmochowskim. Pokrewni, ponieważ Teatr Pokrewny to jest jedna jakby działka Oli Skorupy, w którą jest zaangażowana, a druga to grupa Skorupa. dwa tysiące dwudziesty piąty <clears throat> jest jeszcze rokiem Słonimskiego. Dwa teksty w numerze poświęcone zostały temu literatowi, ale jak się okazuje, to Słonimskiego nie należy kojarzyć wyłącznie ze Skamandrem czy kabaretem pod Pikadorem. Młody Słonimski, notabene absolwent Warszawskiej Szkoły Sztuk Pięknych, rozpoczynał jako rysownik, między innymi tworzył w Sowizdrzale grafiki, które zdobiły okładki. Kolejny bohater tego numeru, Artur Maria Swinarski.
Także literat, ale najpierw plastyk, kabareciarz, zresztą mnóstwo różnych aktywności. Tu Państwo widzą dwa tomiki jego, jego wierszy. W numerze mogą Państwo przeczytać, do jak fatalnych posług Swinarski był przez Witkacego zmuszany i jak z tego wszystkiego drwiła sobie złośliwie Jadwiga Witkiewiczowa.
Igor Tokarzewski napisał, to jest jego praca licencjacka sprzed, sprzed kilku lat. My wspólnie w redakcji ociosaliśmy tak, żeby to się zmieściło, ten tekst do numeru i tekst jest poświęcony w zasadzie szachom, jednemu dramatowi Karola Irzykowskiego, który ma tytuł Zwycięstwo i to jest zupełny ewenement w historii polskiej literatury, bo w zasadzie to jest, to jest sztuka, która się rozgrywa jakby na szachownicy.
W piśmie mamy także bardzo ciekawy artykuł Krzysztofa Dubińskiego o pomniku. Pomniku wyrzeźbionym przez Augusta Zamoyskiego, przedstawiającym Chopina, który w dość intrygujących okolicznościach, a był on darem Polonii brazylijskiej dla Rio de Janeiro, został z tego miasta w zasadzie porwany. Tomasz Pawlak recenzuje książkę Moniki Śliwińskiej poświęconą, poświęconą Boyowi Żeleńskiemu, a także tu i ówdzie w numerze przeplatają się fragmenty dzieła Przemysława Pawlaka.
No co zrobić?
Sztuczna inteligencja kontra Witkacy. Tekst będący w zasadzie w pewnym sensie podsumowaniem, nawiązujący do projektu, jaki realizował Instytut Witkacego.
Zrobiliśmy wspólnie ankietę wśród osób, ludzi teatru różnych zawodów. Może ktoś z Państwa nawet brał w tej ankiecie udział. Jola Krawczykiewicz macha że głową, że tak. Ola Karnicka też. To byli Michał Studziński też. To byli też rzemieślnicy teatralni, aktorki, aktorzy, reżyserki, reżyserzy. Chodziło o to, żeby się dowiedzieć, czy A I jest używane do pracy w teatrach, czy widzimy więcej, czy jakie w ogóle zagrożenia, szanse w tym wykorzystaniu. Marek, jego zasługą jest to, że opracował korpus tekstów Witkacego w taki sposób, by odpowiednie oprogramowanie mogło pracować na tych tekstach, czyli bez przypisów, bez didaskaliów albo właśnie na samych didaskaliach, by wypracować styl witkacowski.
Jakby jedna strona projektu to jest to, o czym mówi Przemek, ale jednym z możliwych wykorzystań A I w teatrze byłoby właśnie, byłaby możliwość stworzenia cyfrowego w zasadzie Notatnika, który od razu pozwala po wrzuceniu didaskaliów Witkacego w system stworzyć scenografię, ewentualnie wizerunki postaci, które mogłyby pokazać twórcom, w jakim kierunku ewentualnie mogliby iść, myśląc o kostiumach, o scenografii, o wyglądzie postaci.
To, jak upubliczniliśmy w, na Facebooku, na naszym profilu Instytutu Witkacego pod koniec ubiegłego roku, doprowadziło do w zasadzie największego sukcesu i największej porażki Instytutu Witkacego, odkąd istnieje, ponieważ tak, mieliśmy największy zasięg posta w historii, dwadzieścia siedem tysięcy wyświetleń od razu w zasadzie, no i największy hejt w historii. Znaczy, tak jak nas zwyzywano, że w ogóle nic nie wiemy na temat Witkacego, jego twórczości, że powinniśmy przyjechać do Słupska, bo tutaj jest największa kolekcja prac Witkacego, że niszczymy kulturę polską, sztukę, literaturę, że zabieramy chleb artystom, artystkom, literatom i literatkom i tak dalej, i tak dalej. Marek tutaj podpisał się jako współautor. Także to też trzeba brać pod uwagę, że to jest ogromna praca jednak człowieka, żeby tak wytrenować ten A I, to narzędzie, żeby osiągnąć jakieś sensowne efekty. To znaczy, no, my nie, nie, nie odważylibyśmy się opublikować tutaj, pokazywać Państwu tekstu, który, który jest jakiś koślawy rzeczywiście, tylko tak długo Marek kier, kier, ukierunkowywał, poddawał y, y, próbom y, te, ten tekst, że, że w końcu uzyskał efekt, który, no, mam wrażenie, jest to przerażające w sumie, oczywiście też, ale i fascynujące dla mnie, że ten efekt chyba dla, dla kogoś, kto nie zna, nie zna dramatów, po prostu nie czytał wszystkich dramatów Witkacego, tylko na przykład ma do czynienia z nimi y, tylko jako widz w teatrze, to może uwierzyć, że to jest napisane przez Witkacego na pewno.
Na zdjęciu Karolina Rozpędowska, która właśnie w Słupsku, będąc w Białym Spichlerzu, w Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku, zafascynowała się obrazami Witkacego i postanowiła je zaanimować i przenieść to wszystko do Lublina, gdzie w Centrum Spotkania Kultur cały czas od urodzin Witkacego w lutym można oglądać tę animację w ramach galerii multimedialnej. Kolekcja niezwyczajna Kubasiewiczów Giewont. Artyści, którzy właśnie, których tematem prac jest ta góra. Zofia Radwańska pisze o obrazie Marysia Pantoflarka namalowanym przez Lelę Anielę Pawlikowską. No i akcent, który także wiąże nas ze strzechami. Piękne linoryty pani Joanny Tumiłowicz, która chyba z nami dzisiaj jest i której pracę mogliśmy oglądać wczoraj na podczas prezentacji plastycznych.
Zapraszamy najchętniej do przesyłania zamówień na ten formularz z tego linku, bo staramy się zawsze coś dorzucić do każdego egzemplarza, jakieś niespodzianki, prezenty, dodatkowe lektury, pamiątki, także, także no, żeby Państwo później chcieli zamawiać następne nasze publikacje.